No dokąd znowu idziesz? No przecież sama mówiłaś, że twoja mama ma imieniny, to jej muszę kupić te złote kolczyki. Tylko żebyś nie jechał samochodem, bo jeszcze cię trzyma od nocy. Dzień dobry, obywatelu. Co tak zygzaczkiem jeździmy po ulicy? A jak mam jechać? Przecież muszę omijać te wszystkie białe myszy. Czuję od was, obywatelu, silny odór alkoholu. Jak pan mógł w takim stanie wsiąść do auta? Koledzy mi pomogli. Ostrzegam was, że jesteście notowani u nas jako notoryczny pijak. Co macie na swoje usprawiedliwienie? Notoryczne pragnienie. Jutro o 14:00 zgłosicie się na kolegium. Z przyjemnością, bardzo lubię tę salę.